Witajcie moi drodzy. Dzisiaj historia będzie raczej krótka, ale rzeczowa. Mój Hyundai i czterdzieści miał problem z klimatyzacją. I to w zasadzie od samego momentu, jak go kupiłem. Eee, to może tak szybko opiszę ten problem. Było tak, kupiłem go z pustym układem klimatyzacji. Wiecie, jak to jest kupować auto bez klimy, nie? Może wyjść w tysiącach. No, jak to każdy sprzedający mówi, wystarczy nabić. Więc tak też zrobiłem. Gdzieś tam powiedzmy trzymało to na sezon, czyli załóżmy jak nabiłem w czerwcu, to gdzieś okolice sierpnia, początek września, czyli no w zasadzie początek, może to była połowa września. Było takie coś, że ta klima tak jakby się skończyła, czyli już jej nie ma. No to na następny sezon znowu pojechałem i jak już wtedy mm, przestała mi działać, to oczywiście zamiast jako elektryk sprawdzić sobie samemu, elektronik, elektryk, mechanik, yy, to pojechałem następny raz na nabicie, wierząc, że te maszynki za kupę tysięcy sprawdzają szczelność. No i po nabiciu już dostałem nerwów, bo ta klima chodziła coraz krócej. Więc zacząłem sam szukać problemu przez chwilę, bo niestety znowu wtrąciły się inne auta. Aż w tym roku, <laughs> dwa dni temu, w zasadzie oddałem auto gdzieś z tydzień temu na mm, znajomy, od którego biorę części, otworzył sobie yy, sprawdzanie szczelności układów yy, klimatyzacji, czyli nie zwykła maszyna, a wpuszczanie azotu, yy, sprawdzanie tym takim yy, testerem, który wykrywa nieszczelność, czyli najeżdżacie gdzieś tam na przewody od klimatyzacji, na te wszystkie złączki i tak dalej i patrzycie. No i stwierdził, że takie mikro, gdzie wysłał mi też filmiki, mikro nieszczelności były na przewodach od sprężarki klimatyzacji, czyli wychodzi na to, że to tamte dolne uszczelki. No, wymienił je, nabił i dzwoni do mnie: Daniel, ja swoją robotę zrobiłem, czas na ciebie, bo klima dalej nie rusza. No to sobie pomyślałem, następny. No ale niestety swoją robotę musiałem teraz już wykonać, bo jakby nie patrzeć, układ szczelny, pełny, klima nie chodzi.
No to zrobiłem to bardzo prostym sposobem. Najpierw załączamy guziczek klimatyzacji i najlepiej mieć skaner diagnostyczny. Jak go nie mamy, no to podchodzicie sobie tutaj, otwieracie machę, załączacie guziczek, wentylator ma wam ruszyć na niskim biegu, ma się tam kręcić. To oznacza, że jakiś sygnał został na sprężarkę wysłany. Najprościej mówiąc, tu jeszcze w naszych Hyundaiach, ja się dostanę tu ciut niżej, macie wtyczkę, ona jest tutaj. W niektórych, ale to nie w i czterdzieści, na przykład w Kii nie ma tutaj wtyczki, trzeba odpiąć bezpośrednio tamtą na kompresorze. No więc ją odpiąłem. Tutaj są dwa przewody. I w momencie załączenia guzika włączyłem sobie miernik na ciągłość. Na ciągłość, nie, przepraszam. Najpierw zmierzyłem napięcie. Zmierzyłem, patrzę, w momencie włączenia klimatyzacji mam napięcie akumulatora, nazwijmy to, czyli jakby ładowanie, no trzynaście osiem, a w, w momencie włączenia zapłonu i naciśnięcia guzika było dwanaście sześć, dwanaście pięć, tak jak akumulator. I teraz tak, będąc tu przy stole, spójrzcie, jak wygląda zawór mój. Więc stwierdziłem, że skoro mam napięcie, to coś musi do tego zaworu yy, dochodzić, czyli zawór po prostu nie działa, bo tutaj yy, mamy, no może się zerwać sprzęgło, tak? Tutaj nie mamy yy, tego mm, sprzęgła, yy, które działa na zasadzie elektromagnesu, tylko sprzęgło stałe, czyli cały czas sprężarka się obraca razem z paskiem. Oczywiście może się zerwać i wtedy wnętrze się, tak jakby tłoczki nie pracują, bo chodzi całe koło pasowe, ale to naprawdę wydaje mi się, że byśmy wszyscy słyszeli <clears throat> albo dziwne zachowywania paska by były. No więc mój zawór wygląda tak. Dlaczego? Bo te zawory stoją dęba w tych sprężarkach. Moja sprężarka to do dowon. Ee, nie chcę wam skłamać, D, D V C trzynaście Coś, coś takiego, coś tak kojarzę. Sprawdzałem to z naklejki. No więc jeszcze tego nie zdemontowałem. Eee, dzwonię do jednego motoryzacyjnego, drugiego, trzeciego. Zawór niedostępny. Musi pan kupić całą sprężarkę klimatyzacji. Załamałem się z jednej strony, bo to są naprawdę duże koszta kupić używkę. Nie wiadomo, co kupimy. No więc najpierw zabrałem się za demontaż, czyli tutaj mamy tylko taki pięście, pierścień z Zegera. Ja mam tu coś takiego, to nie jest akurat od tego, to jest od, od tego zaworu, a to jest zupełnie inny zawór z innego samochodu, yy, Volkswagenowski. No ale yy, tak wygląda ten pierścień Zegera. On jest tam wsadzony, yy, tutaj sobie zaciskamy, wyciągamy pierścień i w teorii powinniśmy złapać za, to, to tak jak mówię, to jest inna wtyczka, złapać za wtyczkę, poruszać trochę, wyjeżdżamy zaworem. Koniec roboty. W praktyce wygląda to tak. Czym to ściągałem? Jak ktoś nie ma sprzętu, to ja naprawdę polecam udać się do mechanika, bo jeżeli chodzi o mnie, już Wam pokazuję, czym to ściągałem. Tu akurat jeszcze muszę schować termometr, mam, bo sprawdzałem sobie na nawiewach temperaturę. Demontowałem to ściągaczem do piast, czyli takim dużym młotem. Zastosowałem po prostu tą końcówkę, jakieś tam wkręty, pamiętam, z dłuższym gwintem. Wierciłem ten zawór, wkręcałem i tak musiałem kilka, kilkanaście razy do momentu i waliłem tym młotem tak z całej siły, aż zawór nie wyjechał. Garaż jeszcze nie posprzątany, ale mniejsza o to. Spójrzcie, ile tu jest otworów. Jeden, drugi, trzeci. Tutaj na środek czwarty, ale mm, przy próbie któregoś tam wiercenia pękło mi wiertło w środku, także dlatego musiałem bokami. Tutaj gdzieś piąty. Tu jak widzicie szósty, bo już leciałem bokiem. Niestety drapnąłem lekko sprężarkę akurat w miejscu, które nie jest uszczelnione, bo uszczelnienie idzie stąd, także byłem uratowany. No i udało mi się wyciągnąć ten zawór ciężkimi siłami. Jak go sprawdzić w ogóle? Tak, wtedy włączyłem sobie na napięcie, tutaj dwudziestka. Sprawdziłem w ogóle, czy napięcie dochodzi, dochodzi. A jak sprawdzić zawór? Tu już wtyczki niestety nie mamy, ale wszystkie zawory działają identycznie. Macie dwa piny.
Ja sobie to oprę. Włączacie miernik na ciągłość, czyli pipczyk. Dotykamy jedno drugie i ma pikać. A sprawdzamy na tej zasadzie, że jednym dotykamy jednym, jednego pina, drugim drugiego. Ja już tutaj wezmę sobie dwie rączki, dotknę i Wam pokażę, co się pokaże na mierniku. Jak widzicie, mamy ciągłość i jakiś opór. Tam nie dotyka jedno drugiego. No, spadło. Także jak pipczy, to znaczy, że działa. Jak jest cisza, to znaczy, że nie działa. Wymieniłem zawór. Klima działa. Mrozi jak cholera. I teraz tak. Się zastanawiam. E, czekajcie. Dobra. I teraz tak się zastanawiam. Czy faktycznie uciekał mi czynnik? Nie mogłem tego sprawdzić. Czy problemem był powoli już stawający zawór, a każdy jeden człowiek, który podłączał mi maszynę, to po prostu spuszczał sobie do maszyny czynnik, ładował jeszcze raz i mówił, teraz już będzie dobrze. I byłem, nazwijmy to po imieniu, dymany. Ciężko mi powiedzieć, czy to stanęło tak po prostu teraz z braku klimatyzacji, czyli jeździłem następny sezon zimowy bez czynnika. Czy to już stawało, stawało, aż stanęło dęba i był koniec. Nie wiem, nie dowiem się, albo inaczej. Jeżeli tym razem <laughs> po niby szczelności, gdzie, gdzie było szczelne, no, no dostałem filmiki i tak dalej, okaże się, że bajka, to i tak dalej będę miał to pytanie. Eee, czy zawór był problemem, czy faktycznie układ był nieszczelny, albo też zawór teraz stanął, a, a układ faktycznie mikronieszczelność była na tych o-ringach. Nie wiem. Ważne, że działa. Wiecie, jak to teraz sprawdzić. Możecie sobie w Hyundaiach działać. Ważna rzecz. Nie ma tego zaworu, tak? Więc ja Wam podaję numer. Tutaj macie numer zaworu. To jest zawór od sprężarki Sanden, yy, bądź innych sprężarek Volvo, yy, Ford. Taki też zawór założyłem. Auto hula. Trzymajcie się. Na razie, cześć.